Siemaneczko! Dziś pokażę Wam z opakowaniem wszystkie płyty Avengers. Najpierw pierwsza część to jest Wojna bez granic. Mamy. Tutaj nie ma napisu, tylko Avengers. Patrzcie, Avengers i to idzie do tego pudełka. Okej, oj, drugą część wywaliłem. Trzecia to nie wiem, czy to jest koniec gry, czy Wojna bez granic. Jak źle, to musicie mnie poprawić. Tak wygląda pierwsza część z opakowaniem. Zdajemy sobie ją tutaj. Ta trzecia nie będzie miała opakowania, więc nie wiem, jak to zrobić. No może bez dam opakowania. Druga część to jest takie coś, czyli czas Ultrona. Czas Ultrona. Czyli wsadzamy sobie drugą część. Tu też pisze czas Ultrona, patrzcie. Czas Ultrona. Wkładamy sobie. Oczywiście na DVD to jest, to nie jest gra, tylko na DVD. Tu mam, zaraz wam pokażę, znaczy DVD. Oj, zaciemnienie, dobra. Odstawiamy sobie drugą część. Trzecia to nie, to pominiemy i czwarta, czyli Avengers Wojna bez granic. Tak to wygląda. Tu nawet możecie sobie przeczytać Wojna bez granic. No znowu kupię zaciemnienie. No to sobie wkładamy. Ja lubię najbardziej ten chyba obraz i koniec gry. Takie mają fajne obrazy. Te wszystkie płyty ładnie wyglądają. Okej. A tak wygląda z opakowaniem. Spadło mi. I wygląda z opakowaniem. Okej. Odkładamy. No i mogę Wam już pokazać, tylko oprócz tego to koniec gry to nie będzie opakowania. Więc pierwsza, druga, trzecia, czwarta, no. A teraz takie u góry wysunięte, czyli pierwsza część. Pyk. Wysunęliśmy. Pyk. Ta też wysunięta już jest. Chyba trochę za daleko. O, mamy. Ta czwarta, trzecia to nie wiem, czy wysunąć. Po prostu dam do góry. Okej. Wysunięte po prostu dam tu tak kawałek do góry. Teraz mówię. A tak wysunięte. O. Pierwsza, druga, trzecia jest bez i tu mamy ostatnią.
Tak. Tu sobie kliknę teraz start. Leć. Tu możemy oczywiście sobie wysunąć. Jak obejrzę już tą, teraz jak to wszystko wygląda w środku te płyty. Dobra. O, i dobra. Pierwsza część. No, ostatniej wam nie pokazuję płyty, bo tam wsadziłem, bo już oglądam. Potem pooglądam koniec gry. Tak wygląda, po co wyjmować, tak wygląda. Taka szara jest bardzo. I które sprawdzę, muszę wsunąć do pudełeczka. I teraz Avengers Czas Ultrona. Okej. Po co wam w ogóle pokazuję, jak to jest to wszystko to samo? I nawet ta ostatnia wojna bez granic, to tak samo te płyty wyglądają, ale ja sobie posprawdzam i zobaczę, czy są inne wzorki. Może są jakieś inne wzorki. Bo na razie tu nie ma. Okej, wsunąłem do pudełeczka. No to oczywiście, że wygląda tak samo. Avengers, tylko koniec gry. O, proszę bardzo. Oj. No i ostatnia, no to... No, nie ma, bo już wsunąłem. Tylko że wygląda tak samo jak te wszystkie płyty, tak na biało. Czyli nie ma nic złego. Te opakowania bardzo są fajne, mi się bardzo podobają. Teraz ocencie sami, jaka jest wasza ulubiony Avengers lub nie lubicie, ale jaki wzorek. Nawet nie musicie lubić Avengers, ale teraz sobie ocenicie, jaki jest według was najlepszy wzorek. Według was jaki jest najlepszy wzorek. Ok, teraz ocencie, jaki jest wasz najlepszy wzorek. Pierwsza część, widać? Widać? Taki wzorek. Druga, taki wzorek. Trzecia, taki wzorek. O, proszę bardzo. I czwarta, taki wzorek. Możecie dwie płyty. Możecie nawet tą samą co ja. Możecie nawet tą samą co ja. Ja oczywiście biorę koniec gry i Wojna bez granic. To są dwie moje najlepsze wzorki, bo ładnie się prezentują. Możecie nawet tą samą co ja. Możecie nawet jedną lub trzy, albo lub wszystkie naraz.
Więc napiszcie w komentarzu. Albo nie, bo mogę mieć wyłączone. To nie wiem, ale sami ocencie. Możecie wejść do mnie na lajki, jeśli ktoś ma. Lub na Instagrama, to tam może mi napisać w jakimś tam komentarzu. Nazywam się Covidek Korea S O U T Sout. Tak wyglądają te opakowania, śmieci. A płyty mogę spokojnie dać. Nie wiem, czy w ogóle... Ja zawsze to daję, żeby to jakoś chroniło, więc wsadzę sobie do pudełeczka. No dodam jeszcze jeden film z kurczakiem, gdzie prezentowaliśmy, gdzie kurczaka testowałem. To jest pierwsza. Nie wiem, czemu ja od tyłu jadę zamiast od pierwszej, fazy pierwszej. O, tu nawet piszę faza pierwsza, to jest faza druga, a faza trzecia to jest wojna bez granic. Okej. Więc tak, to dobrze dałem. A nie źle, źle. Faza trzecia to tak w ogóle, a wojna bez granic to jest prawdopodobnie trzecia część, czyli ta to jest ostatnia część, czyli koniec gry to jest ostatnia część. Okej, to już wiem wszystko. Więc może sobie teraz to już wiem wszystko, bo mogę sprawdzić na początku od fazy, jaki ja jestem. Ja chyba nie myślę. Dobra, no to możemy sobie teraz odstawić. Czyli teraz to ma być trzecia, a nie, trzecia część to jest Wojna bez granic. A czwarta, ostatnia część to jest koniec gry. Avengers koniec gry. Okej, możecie sami sobie ocenić. A teraz opakowania będziemy oceniać. No oprócz ostatniego, czyli czwartej części. Opakowanie pierwszej części wygląda tak. Drugiej części wygląda tak. I oczywiście trzeciej części wygląda tak. Mi chyba się podoba pierwsza część z pudełkiem i trzecia część, czyli też taki jak wzorek, czyli koniec gry. Czyli wzorek mi się podoba i podoba mi się po drugi rząd z pudełkiem.
Bardzo lubię Avengersów. Poza tym, a teraz wy jaką lubicie postać? Ironmana? Ci, co lubią Avengers. Ironmana, Hulka, Kapitana Amerykę, Czarną Wdowę, Thora, Hulka już powiedziałem, Kapitana Ameryki, Ironmana już powiedziałem, o i Czarną Panterę, czy nawet Thanosa, czy nawet może Spidermana, czy może nawet Spidermana, nie wiem, jak ona się nazywa z tymi niby czymi, nie pokażę czułkami, tego nie wiem. Jak ona, a czemu tu nie ma Gruda? Ale nie będzie Groot. Czy lubicie Gruda, Doktora Strange'a? Czy może nawet... No to jeszcze... Ten. Jak on się nazywał? Ten. Czekajcie. Już muszę wam pokazać. Nie pokażę. Jak on się nazywał ten? Kurde! Ten lis. Czy jak on tam? Czy świstak? No ale się już zapomniałem jego imię. Tu było jego imię, już zapomniałem. Lub nawet wszystkie postaci. Ja oczywiście lubię Spidermana i jakie ja tam jeszcze? I jeszcze tego. Czarną Panterę. I to tyle. Teraz możemy sobie wstawić już, odstawić na miejsce, bo będę oglądał do końca, widzowie. Czekajcie. Okej, to odstawiamy. To jest ostatnia, czyli to. I ostatnia, czyli ta. Jeśli się podobał Wojna bez granic. Naprawdę dałem Wojnę bez granic. Dobra, koniec gry to jest ostatnia część. To możemy sobie położyć na moje te półeczki. Czyli damy ją. Dam jakąś podkładkę, bo to jest ten gorące. Jakąś podkładkę. Podkładka jakaś. Dobra, nie będzie to. Nie, za duże. Za duże, za duże, za duże. Dobra, tutaj. To jest płyta, dobra. To płytę podstawię. Żeby nie było gorące. Kurde.
Chociaż już wiem. Czyli teraz oglądam przedostatnią, ten. Przedostatni. Okej, mamy. Już odstawione. Pyk. Koniec gry. No jeśli się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i subika. No to czołem!